Hej, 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 witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj w nietypowej scenerii, bo jestem na peronie. Słuchajcie, dlatego, że dzisiaj wybieram się trochę dalej na ryby pociągiem. Mój pociąg już stoi. I teraz tylko czekam godzinę, aż w końcu ruszymy. Także bez zbędnego przedłużenia widzimy się nad Wisłą. Dobra, słuchajcie, jestem już nad Wisłą i zamontowałem sobie już obrotóweczkę, trójkę. Kij troszkę za krótki już widzę, bo wziąłem 2,40. Nie mam na razie dłuższego kija do spinningu, więc nie wziąłem większego po prostu. Słuchajcie, tam jest fajna główka i będę chyba tam też szedł. Tu się fajny boleń już chlupnął na sam start, a więc daje to nadzieję, że coś się uda złowić. No, moim głównym celem jest boleń i też kleń, bo kupiłem sobie też woblerki na ten gatunek, ale jak na razie testuję obrotówkę. No bo moim zdaniem jest troszkę najbardziej uniwersalna, bo na nią póki co skupię się bardziej na łowieniu niż na nagrywaniu. Ale uwierzcie mi, postaram się naprawdę coś dzisiaj złowić. To tylko zależy od rybek, czy na odcinku się pojawią. 6-gramowa obrotówka nie przynosi na razie efektów, a więc zmienię sobie na takiego sieka oliwkowego, 11-gramowego. On da mi też dłuższe rzuty, może to poskutkuje jakimiś braniami. No póki co jestem pół godziny. No dwa chlapnięcia bolenia były, widziałem, ale ja jeszcze mam spory kawał do obłowienia tej rzeki, także są cały czas wielkie szanse, żeby coś złapać. No zerwałem pierwszego woblera, sieka, ale powiem wam, że tutaj się tak boleń chlupnął, w te uklejki wszystkie poleciały do góry. A ja akurat myślałem, że mam branie i zaciąłem z całej siły. Dobrze, że wędka się nie połamała. No ale cóż, mam jeszcze trochę tych woblerków. Wiedziałem, że będzie zrywanie, bo to Wisła. Każdy mówi, że bardzo dużo się przynęt zrywa. Myślę, że teraz przejdziecie na moją klatkę piersiową z GoPro. I co, zrobiłem parę rzutów. Zdziwieni, że głos słychać. No słychać, bo otworzyłem szybkę.
Przeciwdeszczową dla kamery. Tak jakby. No i teraz cały czas za boleniem się uganiam. Póki co 3 ataki widziałem, także jest tu boleń na pewno. Ale dopiero się uczę, więc jeśli złowię dzisiaj bolenia, to naprawdę będzie ogromny fart. Bo jestem pierwszy raz nad Wisłą, pierwszy raz łowię na takie woblery. I ja naprawdę nawet nie wiem, jak prowadzić tą przynętę tego sieka. Nie wiem, czy to jest za szybko, czy za wolno. No cóż, na czymś się człowiek musi uczyć. Łowić nad Wisłą, jak nie nad Wisłą, nie? I kolejny bach. Ależ to fajnie leci. Znaczy wiem, że to nie jest bardzo daleko, ale jednak te moje przynęty okoniowe dużo bliżej, dużo mniejszy mają zakres mocy wyrzutowy. Fajnie to wygląda. Ta wisełka piękna, wielka. Jeszcze za nią, nawet to nie jest cała szerokość, bo jeszcze tutaj jest wysepka. Tam dalej jest jeszcze Wisła. W Dęblinie naprawdę jest szeroka ta Wisełka. Nie wiem, czy nie szersza niż w Warszawie. Dobra, ostatni rzut w tym miejscu. I lecimy na dalszą miejscówkę, następną. Mam dzisiaj do pokonania jakieś 10 km. Także bo lecę teraz na kolejny przystanek kolejowy. A kolejny przystanek kolejowy jest 6 km stąd, ale ja jeszcze idę tam, dalej w rzekę. I zobaczymy. Powiem wam, że klimacik fajny. Jakby się coś udało złapać. Ja na razie próbuję na bolenia, bo widziałem ataki boleni. Widziałem też malutkie kleniki, których nawet jakbym złowił, to bym nie był zadowolony, bo są naprawdę wybitnie małe. Dobra, także lecimy dalej. Jestem w Dęblinie, a jak wiecie lub nie, w Dęblinie są, słuchajcie, prowadzone kursy lotów, chyba tak to się nazywa. No i szkolenia ogólnie. I tam na przykład leci helikopter fajny. A ja tutaj widziałem niedawno, a propos wędkarskich rzeczy, że rzucał się tu jeden fajny klenik. No ale jeden to jednak za mało, żeby tutaj zmienić przynętę na kleniową, zwłaszcza że priorytetem jest dzisiaj boleń. Słuchajcie, tam się rzucały bolenie tam dalej, ale to jeszcze chwila, muszę obłowić to miejsce. Ale zarąbiste rzuty. Znaczy ten był akurat krótki, bo mi troszkę nie wyszedł, ale ogólnie zobacz. Tempo tutaj prowadzenia przynęty jest... Wow, ależ boleń. Zaraz rzucę. Tutaj. Ja pierniczę. Niedaleko. O, tutaj się rzucił gdzieś.
Ależ rybsko to było. Ależ to było rybsko, ja pierniczę. Chyba boleń, ale nie jestem pewny. O, pięknie teraz rzuciłem. To miejsce, gdzie się rzucił. Ale chyba nie chcę powtórzyć, wiecie? Przynęta jest prowadzona z nurtem i jest dużo szybszy. Dużo szybciej, muszę troszkę wolniej prowadzić, bo jest jak jest z nurtem. O. No i dobra, teraz powoli. Troszkę jerkuję. No w każdym bądź razie widzicie, żyje woda. Delikatnie żyje, nie umarła. Coś się dzieje. I co? I zobaczcie, jaki kawałeczek przeszło. Przeszedłem, znaczy. Tylko 500 metrów w tą i 500 metrów w tą od mostu. Także, no słuchajcie, wyłączam kamerę i lecę dalej. Przy rybie się widzimy, albo przy jakimś fajnym holu. W tym miejscu są fajne klenie, ale co z tego, jak tu zarzucę i potem będę miał rybę, to jej nie wyjmę. Za stromy brzeg zdecydowanie. Dlatego pamiętajcie, że jak nie widzicie fajne miejsce, ale nie macie szans nawet podebrać rybę, gdy ona wam weźmie, to po prostu w takie miejsce nie zarzucajcie. I ja lecę dalej. Chociaż nie wiem, bo tutaj jakoś tak się strasznie dziko robi i nie wiem, czy przejdę, ale zobaczymy. No, atomowe branie. Myślę sobie boleń. A tu kleniczek, ale pierdzielno, mówię wam, strasznie. I to jaki wobler, jak on sam. No coś niesamowitego. Z jednej strony mówię, że kurczę, słuchajcie, no słabo kurde, bo to kleń. I jeszcze jaki malutki. Ale z drugiej strony to ten wyjazd <laughs> jakoś zaowocował. Mizernie, ale jakoś zaowocował.
Nie no, fajnie. Taki klenik. Jeszcze tylko zrobię zdjęcie telefonem i rybka leci do wody. Branie. No, takiego brania w życiu nie miałem. <laughs> Jestem jeszcze amatorem, ale cóż, przynajmniej jest klenior. Taki fajniutki. Z powierzchni, tutaj w tym miejscu. Tutaj akurat bym miał szansę podebrać większą rybę, bo tu jest zejście takie. I co? I wypuszczam. No, wyrzuciłem go, bo naprawdę to jest stromo mimo wszystko i nie chciałem tam schodzić. I co? No, może nie jestem spełniony, ale pierwsza rybka z Wisły? Kurczę, fajnie. Mimo że malutka. Teraz może na większą polecimy, co? Chociaż tego bolenia albo większego klenia. W sumie nastawiałem się na klenie, nie powiem, że nie. Z myślą, tylko że na Pilicy. Miałem jeszcze jechać na Pilicę na klenie, ale chyba nie pojadę, wiecie? Bo to jednak się troszkę słabo składa z tą Pilicą, bo wszyscy piszą, że mały stan wody i nie opłaca się jechać. No ale naprawdę był łakomy, zobaczcie, jaką przynętę połknął. <laughs> Nie połknął, no. Zainteresował się może, a może chciał naprawdę zaatakować, kto wie, kto wie. No przecież buzią, a nie za grzbiet zahaczony, nie? Jest potencjał jeszcze, żeby coś złapać dzisiaj, bo to nawet 300 metrów nie pokonałem, bo tam jest most. Dobra. Lecimy dalej. Ale spójrzcie na to, jak tu jest fajnie dziko w tym miejscu akurat. Może dlatego coś złapałem. Wiecie co, mała rybka, ale mimo wszystko cieszy, bo liczyłem się z tą myślą, że mogę tutaj naprawdę wyzerować. Bo jest to Wisła, pierwszy raz na niej jestem, pierwszy raz łowię na spinning. A tu klenik. No mam nadzieję, że coś się uda złowić, ale mimo wszystko już i tak jestem w paru procentach naprawdę zadowolony, no bo kurczę, mały stan wody, sezon na bolenie w maju, a ja złowiłem, może nie bolenia, ale klenia, no to jest już jakiś tam sukcesik, malutki wprawdzie, ale jakiś tam jest. Dobra, nie podniecam się, łapię dalej po prostu. Już pokonałem jakieś 4 km, ale powiem wam, że to jest bardziej męczące niż po prostu jakbym pokonał takie 4 km w cywilizowany sposób, bo jednak takie krzaczory to jest po prostu rzeź. Wow, ale i tak warto, zobaczcie, dla tych kamiennych opasek mógłbym zrobić wszystko. Co prawda ta główka jest dosyć mała, ale może na jakimś przelewie coś się uda jeszcze złapać dzisiaj, jakiegoś bolenia. Wow, naprawdę, aż, no masakra. Troszkę się zmęczyłem, chyba będę musiał odpocząć chwilkę. Ale nie długo, bo bolenie nie czekają. Dobra.
Oczywiście cały czas leci siek, jeszcze go nie zerwałem, także póki go nie zerwałem, cały czas będzie w akcji. Dobra, słuchajcie, znalazłem drogę do cywilizacji, bo mi się woda kończy i muszę kupić wodę, bo nie da się wytrzymać bez napojów. Masakra, jest strasznie gorąco. Jest godzina chyba koło 15, 15:20. A więc teraz pójdę kupić wodę i chyba coś zjem. Jak coś zjem, to już będzie tak fajnie po 16. No i myślę, że wieczorkiem jakiś boleń może coś. Coś się może uda, kto wie. No i co? Tobołki i lecimy. W końcu jakaś droga do cywilizacji, bo jak na razie to przez 3 godziny się mordowałem w tych krzakach, ale cóż, fajnie było nawet po tych główkach pochodzić nad wielką nizinną rzeką, to jest zawsze coś odmiana niż jakiś zbiornik zaporowy, czy też mała rzeczka. No i co? Spać mi się chce trochę, ale może mnie jakiś boleń jeszcze dzisiaj obudzi. No dobra, słuchajcie, jestem przy głównym moście w Dęblinie. No i tutaj sobie zrobię krótką przerwę, bo trzeba się troszkę rozprostować, już czuć kilometry w nogach. Dyszkę zrobiłem dzisiaj ponad. No i ten. I mam kanapeczkę i Helenę sobie kupiłem w tamtejszym sklepie u Hani. Tylko gdzie jest ta Helenka? Czyżbym ją zgubił? Nie, jest tutaj, dobra. Oh yeah. Jedyne złote coś. A już nawet nie pamiętam ile. Ale mamy to. Ta woda się skończyła jabłkowa, to teraz Helenka. No i tutaj słyszycie te samochody, które jeżdżą tym mostem. Ogólnie to brakuje tu ścieżek dla pieszych, bo trzeba iść główną drogą. Główną, wiecie, trasą. No i co? Może tutaj porzucać? Czy to by nie był najgłupszy pomysł? No, może to i nie byłby najgłupszy pomysł, ale ja już idę na drugą stronę, pierdzielę. Chociaż może skuszę się na parę rzutów tutaj. No pewnie się skuszę, znając mnie, dobra. Także ja już sobie tutaj ucztuję. Dobra, już skończyłem siestę. I powiem wam szczerze, jest bardzo niski stan wody, bo widać te kołki drewniane, których pewnie nie widać. Chociaż co ja wiem, skoro nie jestem tubylcem, prawda? W każdym razie warto było tu przyjechać, nawet jeśli już nic nie złowię. Posłuchajcie.
<laughs> Akurat ktoś mi życzy smacznego, bo napisałem komuś, że jem obiad. Czyli kanapki. No nieważne. Słuchajcie, nawet warto było tutaj przyjechać, zobaczyć nowe miejsce, połowić nad nowym miejscem, zobaczyć, jak ryby tutaj reagują na różne przynęty i jak nie reagują, bo dzisiaj jakoś tak mega nie było. Przepraszam. Chociaż w sumie to złapało się klenika. Taki gatunek, gdzie u mnie za bardzo ten gatunek nie występuje. No i boleń też tak nie występuje za bardzo na Domaniowie. Może coś tam jeszcze popróbuję w tym roku za tym boleniem pośmigać. Ale prawdę mówiąc, to nie ma tutaj takiej rewelacji, jeśli chodzi o te bolenie na tej Wiśle. Pewnie dlatego, że jestem w sierpniu, a nie w maju. Ale następnym razem, jak już będę jechał na Wisłę, to myślę, że będzie to warszawska Wisła, wiecie? Myślę, że tak. Dobra, słuchajcie. Trzeba się zwijać powoli. Muszę jeszcze obejść tamten drugi brzeg. Gdzieś tutaj zakończę swoją przygodę, o tutaj, na tym drugim brzegu. I będę już szedł na pociąg. Tylko jeszcze nawet nie wiem na którą. Zależy, ile mi zejdzie z obławianiem tych miejscówek. Ale myślę, że trochę zejdzie. Także lecimy dalej. Dobra, słuchajcie, zmieniłem na sieka. Znaczy, zmieniłem z sieka na obrotówkę, bo obrotówkę zerwałem. Ale jest teraz potężny wiatr, słuchajcie, potężny. Tutaj łódką tam wypływa, a ja staram się coś z brzegu złowić. Tam gościu też rzucał na spina, ale nic. No nie za dobrze to wygląda, kurczę. Wielka wirówka teraz na moim zestawie ląduje. Tak szczerze, to naprawdę ciężko dzisiaj. Znaczy, jak miałem tego sieka jeszcze, bo drugiego zerwałem, znaczy mam jeszcze parę sieków, ale już chcę sobie zostawić na kiedy indziej. Ale i tak niezła statystyka w sumie nad Wisłą zerwać tylko dwie przynęty. No, jeszcze mogę tą wirówkę zerwać. Bo ogólnie to już kończę tutaj moją wizytę w Dęblinie nad Wisłą. Bo już naprawdę rzucałem dzisiaj bardzo dużo razy. I przyniosło mi to jednego klenika. Z czego się i tak cieszę.
Także podsumowując, nie znam po prostu tego łowiska. Pierwszy raz nad Wisłą. Ważne, że się skończy, że ręka rybą śmierci, nie? Jest duże zmęczenie. Moim zdaniem pogoda też troszkę, no tak urodą nie grzeszy dzisiaj, żebym tak to ujął. Znaczy na tego sieka właśnie nie dałem sobie dokończyć. Na tego sieka chyba miałem jakiegoś tam bolenia małego. Tak mi się wydaje, bo czułem mocne branie. Jeszcze potężniejsze niż przy tym kleniu. Ale rybkę też czułem przez chwilę na kiju, za dużo nie było. Ale chyba albo to był zaczep, albo po prostu mały bolenik i puściło to bardzo szybko. No i co, rzucam. Jest godzinka, już wam mówię, która jest godzinka. 17:15, jeszcze 15 minut będę rzucał i zmykam na przystanek, bo mam godzinę drogi do przystanku drugiego w Dęblinie, bo wcześniej byłem w Zajezierze, Dęblin Zajezierze, coś takiego. No, a teraz będę w Dęblinie na przystanku, bo muszę kupić bilet, bo wcześniej miałem kupiony w kasie, a teraz kasy chyba z tego co wiem będą zamknięte. Zobaczymy zresztą. Zobaczcie, jak fajnie się gnie ten kijek. Jeszcze zobaczcie, obrotówka stawia opór i jeszcze nurt stawia opór i ten kijek się gnie praktycznie parabolicznie. No jest moc tego kija, ale sztywny jest, sztywna pała, takie bardziej pod sandacze niż szczupaki. A na bolenie to nawet nie wiem, jaki musi być kij, czy giętki, czy taki sztywny bardziej. W sumie nad tym się nie zastanawiałem. Obiecuję wam, że jeszcze będę próbował z bolenie w tym roku. Na pewno na jesieni, ale jeszcze teraz, w sierpniu, mam troszkę woblerków na bolenia. Nad Radomką, może się uda, może na Domaniowie złapać jakiegoś bolenia, zobaczymy. Pożyjemy, zobaczymy, na pewno będziemy próbować. Dobra, słuchajcie, nic nie bierze, jest potężny wiatr, jak zresztą sami słyszycie, a więc będziemy kończyć po prostu ten odcinek. Obiecuję wam, że jeszcze spróbuję z boleniem, mimo że teraz przyjąłem porażkę, no na klatę teraz. Porażki trzeba przyjmować na klatę, więc ja ją przyjmuję. Nie poddaję się następnym razem, po prostu na bolenie wybiorę się w inny fragment Wisły, a jeszcze w tym roku, może w sierpniu nawet, w tym miesiącu, wyskoczę na te bolenie jeszcze raz, nad rzekę Radomkę, bo tam się rzucają bardzo często, jeszcze chyba częściej niż dzisiaj, bo dzisiaj widziałem tylko 3 ataki. Plus chyba jeden mi siedział nawet, wiecie? Dobra, mało co słyszycie pewnie, bo jest naprawdę potężny wiatr, także sayonara.